Siemano wszystkim, a to jest kolejny film na moim kanale. I tym razem nie jesteśmy ani w Brawl Stars, ani w Minecraft. Jesteśmy na AirAttack 2. Jest to gra, którą nie pamiętam, chyba Ania zaproponowała mi w komentarzach. Ta gra mi się bardzo spodobała. Będę wam, widzicie, już kilka plansz przeszedłem. Będę wam pokazywał od początku. Dobra. Mission 1. Okej. To się trochę ładuje. Wy w tym czasie możecie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować mój kanał z dzwoneczkiem. Widzicie, mamy kilka samolotów. Mamy 3 samoloty. Wybierzemy mój ulubiony, czyli ten. Okej. I tu chodzi po prostu o to, żeby niszczyć samoloty. To samo cały czas strzela. No i latasz i niszczysz po prostu. Będziemy próbowali wszystkie plansze przejść. Będzie dużo odcinków. Możesz też bomby zrzucać. Mam też zamrażające bomby. U kogo? W jednym samolocie, ale ja raczej ich nie używam. Tego samolotu nie używam, bo ja raczej zamrażające nie lubię. Tych zamrażających raczej nie lubię, nie? Ale niszczymy. Gdzie my jesteśmy? Nawet nie wiem, gdzie jesteśmy. Tu widzicie, mamy tam pasek życia. Na pierwszej mapce się mało mega traci. Hop, drz. I bardzo ładnie. Nie wiem, po co są te gwiazdki. One nie dodają ani pieniędzy, ani nic. Teraz boss. Dobra, pokonany. Tutaj niszczę sobie. Mamy też supermoce na specjalnych przyciskach. Jestem teraz akurat na padzie podłączonym, więc wy nie widzicie, jak ja się ruszam. Ale na Y i B mam na B ogień, strzelam ogniem, a na Y mam takie przybliżenie działka. Nie mam ani jednego teraz. Tu sobie zniszczymy. Okej. Szukam bardzo sztabek żelaza. Czołg. Dobra, czołg poszedł. 3 monety po 5, ale dużo. <laughs> Po 25 może być.
Co to jest niezniszczalne? Nie, musi być zniszczalne. Okej, dobra. Teraz jest ostatnie. Muszę niszczyć te skrzyneczki. Tak właśnie wygląda z Y. To nie, ja nie kliknąłem, to po prostu tak jest. Jeszcze tu jest ta armatka. I gotowe. I bardzo ładnie. Wszystko pokonane. To było dość easy, nie? Okej. Ładuje się. Możecie pisać w komentarzach, jak wam się ta gra podoba. Jakaś reklama nam się tu wyświetliła. Ok. Ile sztabek żelaza? Jedna sztabka, bardzo dobrze. Next. No, damy, może żebyś... Dobra, dwójka. Wybiorę sobie może 4 albo 5 rund. To już nie jest takie easy. Może na to wybiorę lepiej ten samolot, bo on ma dobry ult. Ma laser. O, widzicie, on zamraża. I... O Boże, co tu się dzieje? Okej. Okay. Ja staram się zebrać 50 sztabek. Tu muszę też już uważać, bo to nie jest też takie easy, easy mapka. Już mam mega mało życia. Dobra, plusik wypadł. Dobra, trzeba na niego uważać. Ale ja mam na niego sposób, chociaż... Dobra, nie, był easy. Walimy budynki. <laughs> Nic z nich nie wypada. No, tu już wypadł 50. Ło, to dużo daje. Mówiłem, widzicie, jak wybucha. Dobra, tu niszczymy ich. Możecie pisać. Oczywiście zachęcam was do pisania w komentarzach, jakie wy gry lubicie. I jeśli przypnę pod nim serduszko, to znaczy, że będę w nie grał. Tu widzicie, mam super sposób, żeby mi ani razu prawie nie trafił. Ile z niego wypadło? 100. Dobra, jest.
Dobra, 50 z autka? Nie wierzę. Dobra. Tu jeszcze to jest. Czy to jest ten super budynek? Nie, to jest taki jakiś zwykły. O, ale super to się wali. Ja uwielbiam, jak to się tak wali. Cały budynek. Wszędzie palące się ruiny. Hurra. Oj, tu jest jakiś mocny budynek. To jest... Tam będziemy musieli... To jest boss. Tam będziemy musieli wlecieć. To się coś nie niszczy. Dobra. Ale te samoloty są słabe. Kurczę. Mega mało życia. Zabili mnie. Damy sobie za 500. Co nam szkodzi? To już nie był taki easy poziom, ale to jest dobre, bo z niego sztabka wypadła. Ach, nie zdążyłem. Dobra. To był boss akurat. Dobra, ładuje się. Pewnie będzie kolejna reklama. A nie, nawet nie. Money 1000 Super Stars. No ej. Dobra, next. Teraz gramy sobie trójeczkę. Będziemy walczyli cały czas z tym samolotem. Będzie easy. Mam nadzieję, że nam się coś załaduje się na ult. Od razu dużo gwiazdeczek. 100 monet. Dobra. Dun, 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 dun. Elektryki. Jestem mroż. Co to jest? O nie, to są bossy. One są dobri. One są OP. O kurde. I teraz jest bossek. Super. O, bardzo ładnie. Dobra. Ten boss jest mega ciężki. Nie trafiłem w armatkę. Ale dobra, mu się już skrzydło odpadło jedno.
Ile my tej armatce zadamy? Lecz się, lecz się. Dobra. Te armatki nam tylko zostały jeszcze. Weź się zniszcz. Okej. Dobra, i poszedł samolot. Dwie sztabki. Nieźle. Leci samolocik. To był ciężki boss. Okej. Nieźle, ale mam jedną sztabkę. O co what? Dobra. Jedziemy. Co się... Do licha reklama się włączyła. Dobra. Ona zaraz minie. Będziemy sobie mogli dalej grać. Co to jest? Nie dziękujemy. Dobra, kontynuujemy. I czwarty. Dobra. O, to ten go znam. To nie jest... To jest takie ciutkę ciężkie. <laughs> I to chyba już będzie koniec. Tak, no to lepiej tego wziąć. Dobra. Okej, na razie jest dobrze. Pełne życie mamy, ale to są czołgi. Pyk. Bye bye czołgi. Pyk. Kurczę. Dobra. Niszczymy sadzawkę. Nie da się sadzawki zniszczyć najwyraźniej. Plusik. Tu też są armatki. 100? 100, tak. Kurczę, ile czołgów się tu natworzyło. Pyk. Pyk. Pyk, pyk, pyk. Dobra, lecimy tu.
To już koniec? Nie, wiedziałem. Dobra, bo się zdziwiłem. Dobra, tu jest mega dużo urządzeń, które warto zniszczyć. No, ale to jest jeszcze warciej. Dobra. On jest fajny, że zatrzymuje. To jest w nim fajne. No ale ten tu jest. Bossa nie zatrzyma. Albo i zatrzyma. Dobra. Tutaj niszczymy te samoloty. Okej. Dobra. Ile mamy? O nie, nie, nie! Mega mało życia. Nie wypadł z niego plusik, najgorzej. Tego będzie ciężko pokonać, mówiłem. Musimy się odrodzić, nie chcemy przecież przegrać. Dobra. O, dużo monet, fajnie. Tu wiem, że nie trzeba niszczyć armatek, tylko to jest najważniejsze. Właśnie. B, A, B, nic nie mamy żadnej supermocy. Jest mega OP. Mówiłem, to jest mega. 1200, o Boże. Dobra, ale to się opłacało, sztabka wypadła.
Bum, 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 bum. No. Dobrze jest. Okej. No. Mamy ile sztabek? Jedną. No ale trochę monet straciliśmy. Dobra. Ja już chyba będę kończył. Chociaż nie. Zagram sobie jeszcze piątą rundkę. Na rzece walka. To chyba na rzece. Nie wiem, pokazałem wam dwa samoloty. To może pokażę wam tego jeszcze tego. Najsłabszego, zwykłego, pierwszego, co każdego ma. Nie spodziewam się, że wygram. To jest mega słaby. Po prostu chcę wam pokazać, jak on działa, nie? No, on nie ma nic specjalnego. <laughs> O, plusik, bardzo ładnie. Gdzie jestem? Co, boss, kurczę. No, widzicie, on jest mega słaby. Nie, dziękuję. Ja po prostu wam chciałem pokazać. Nie będę ponownie próbował. Okej. Na razie przeszliśmy 9. No, to ja się już chyba będę z wami żegnał. Pa! No.